Testujemy Amaroka w troszkę trudniejszych warunkach. Tryb offroad włączony. Piaskownica przed nami. Zobaczymy, jak sobie poradzimy w tym terenie. W trybie offroad bez najmniejszego problemu. Dodajemy gazu, jedziemy. Robiłem tutaj próby wcześniej bez trybu offroad, na nie, troszkę nieświadomy, bo trzeba po, podło-, przycisnąć dłużej przycisk offroad, aby, aby się tutaj włączył, uaktywnił. Yy, I było naprawdę trudno, naprawdę trudno, już myślałem, że się zakopię, a, a niestety nikt nie mógłby mi przyjść z pomocą. A w trybie offroad to, to są dziecinne igraszki. Można by sądzić, że, że X-klasa czy inne samochody, o, bo się zakopiemy i się zakopaliśmy. Spróbujemy zrobić coś niepopularnego, czyli zablokować tylny most. Zablokowaliśmy i wyjechać po prostu, ale nie, nie udało się. Musimy użyć wstecznego. Możemy od razu przećwiczyć przechył. Samochód ma imponujące parametry, chociaż tak naprawdę jeśli się porówna to do starej generacji S U V-ów, to, to nie jest nic nadzwyczajnego. Przechył czy, czy nieco ponad dwudziestocentymetrowy yy, prześwit.
Nic nie mówię, bo droga wymaga sporego skupienia. A S R pilnuje kół cały czas, żeby się nie z-, nie ślizgały za bardzo. Ale trzeba pamiętać, że to bardzo szybki samochód. Dobra, tryb offroad włączony. Wyłączona kontrola trakcji, czyli A S R. Zobaczymy, co się teraz będzie działo. O, zakopujemy się prawie. Teraz Amarok bardziej sprawia wrażenie, yy, Poloneza na śniegu niż wielkiej, wielkiego pick-upa. Jest przy tym bardziej narowisty. Zobaczymy. Ostatnio tutaj podjechaliśmy bez kontroli trakcji, spokojnie. Bardziej teraz płyniemy. O kurczę. Kontrola trakcji się przydaje. Włączam ją z powrotem. Testujemy dzisiaj Volkswagena Amaroka w wersji Aventura dwu-, dwieście pięćdziesiąt osiem koni z funkcją Overboost do dwustu siedemdziesięciu dwóch. Jedziemy właśnie po lesie.
W troszkę trudniejszym terenie, głównie przez kolejny, ale jest to trudniejszy teren, w którym ten samochód się odnajduje bardzo dobrze i tak naprawdę to nic go nie powstrzyma przed pojechaniem na przełaj, jeśli tylko znajdziemy przestrzeń między drzewami, która pozwoli nam na zmieszczenie tego samochodu po prostu. W tym samochodzie mamy do dyspozycji, mamy do dyspozycji funkcję off-road. Nie mamy tutaj reduktora, mamy stały napęd sześćdziesiąt procent momentu obrotowego na tył i czterdzieści procent na przód. Dodatkowo, gdy się zakopiemy, możemy skorzystać z blokady tylnego mostu. A to wszystko i to wszystko, co oferuje Amarok, w, jeśli chodzi o funkcje terenowe. Jednak są one wystarczające. Ten samochód ma aż sześćset niutonometrów momentu obrotowego. Teraz jak jedziemy po kamieniach i bardzo nierównym terenie, tłumienie jest bardzo dobre, mimo resorów piórowych z tyłu. Amortyzatory bardzo dobrze pracują. Amarok na asfalcie sprawuje się tak samo dobrze jak w terenie. Ma duży zapas mocy, a zawieszenie pozwala na pokonywanie szybko zakrętów, nawet na bardzo krętej drodze. Oraz yy, zapas mocy i momentu obrotowego pozwala na bezpieczne manewry w krótkim czasie. Hamulce też pozwalają się zatrzymać, mimo że to jest dwu- i trzydziesięciotonowy potwór. Nie ma problemu z zatrzymaniem się, nie ma problemu z manewrowaniem. Naprawdę można tym samochodem jechać szybko, yy, zgodnie z tym, co ma pod maską. Na asfalcie możemy włączyć tryb sport skrzyni. Od razu następuje redukcja i yy, sygnał Reakcja na pedał gazu jest błyskawiczna. Naprawdę możemy w ten sposób szybko jechać. Samochód zachowuje się pewnie w zakrętach i na prostych. Praktycznie nie ma żadnego, żadnego problemu z zapanowaniem nad tym samochodem. I co najważniejsze, sprawia mnóstwo frajdy, nawet w takich zakrętach. Wystarczy dohamować, ciach, jedziemy, odjeżdżamy od razu. Z miejsca można wystartować bardzo szybko. Jest to, jest to wynik poniżej ośmiu sekund. Mimo resorów piórowych z tyłu i lekkiego tyłu, bo mamy prawie że pustą pakę, samochód bardzo dobrze się sprawuje, bardzo dobrze się, łatwo się go kontroluje w zakrętach i dobrze się nim jeździ. Jeśli chodzi o spalanie, to, to nie jest zbyt żarłoczny ten samochód. W mieście i przy szybszej jeździe drogami ekspresowymi ten samochód zadowoli się jedenastoma litrami, jedenaście i pół litra na sto kilometrów. Przy szybszej jeździe autostradowej, gdzie, gdzie no, utrzymujemy tą prędkość sto czterdzieści czy, czy nieco ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę, yy, oczywiście mamy spalanie trochę większe, ale i tak jest ono jak na te osiągi i te parametry samochodu bardzo dobre, bo to dwanaście i pół litra. X-klasa potrafi w dużo łagodniejszych warunkach tyle spalić. No i najważniejsze, że przy spokojnej jeździe ten silnik nie wygeneru-, nie generuje na pusto dużego spalania, nie, nie ma dużego apetytu. Przy spokojnej jeździe drogami krajowymi, bez nadmiernych szaleństw, możemy spalić tylko osiem litrów na sto kilometrów. Jak na ten samochód i na tak duży silnik, naprawdę wynik jest moim zdaniem zadowalający. Jeśli chodzi o porównanie jazdy Amarokiem i X-klasą X trzysta pięćdziesiąt D, to mam wrażenie, że jednak Amarokiem się troszkę lepiej jedzie. Jest on bardziej komfortowy, yy, sprawia więcej frajdy, dlatego że, że to przyspieszanie, mimo że porównywalne, jest takie bardziej agresywne. Czujemy, że, czujemy, że nas kopie trochę ten samochód.
Więc jeśli chodzi o, o frajdę, to, to na pewno, to na pewno tutaj w Amaroku jest trochę jej więcej. Pewniej się czułem w zakrętach w X-klasie. Chyba problem największy jest taki, że X-klasa nie jest na bazie S U V-ów Mercedesa, tylko jest stworzona na bazie samochodu innego producenta i po prostu usposobiona, przysposobiona do bycia Mercedesem. I to jest chyba największy problem. Tutaj ten samochód jest po prostu w stylu Volkswagena i, i wszystkie te rozwiązania są volkswagenowskie, przez co, przez co są dobrze dopracowane. Zobaczymy, jak to będzie w następnej generacji, gdzie Volkswagen, gdy Volkswagen zacznie współpracę z Fordem, czy to się rozjedzie tak jak w przypadku Mercedesa, czy, czy będzie, czy, czy będzie tak samo dobre jak obecnie Amarok. Zacznijmy od końca, czyli od nietypowej funkcji w pick-upach. W Amaroku można złożyć kanapę w taki tradycyjny sposób jak w samochodach osobowych. Trudno mi określić, dlaczego ta funkcja występuje. Chyba tylko dlatego, żeby uruchomić nam tutaj schowek za, za fotelami, bo jeśli położymy coś na górę, no to będzie troszkę za wysoko, żeby to bezpiecznie, bezpiecznie wieść. A po drugie yy, mamy tu standardową funkcję, czyli yy, wieszane, wieszane siedziska na, yy, na gumkach. To, co, to, to, co jest ciekawe tutaj w Amaroku, to że yy, jest dzielona kanapa i możemy tylko, tylko część kanapy podnieść, yy, przewieźć w ten sposób cztery albo trzy osoby plus jakiś bagaż w środku. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo w innych pick-upach podnosimy całe siedzisko i mogą jechać bagaże albo osoby z tyłu, a tutaj można to połączyć. Z tyłu mamy jeszcze dodatkowo gniazdo dwanaście wolt następne. Tak jak mówiłem, w Volkswagen jest to dopracowane. Teraz mamy tyle urządzeń elektronicznych, że tych gniazd powinno być jak najwięcej. Plus uchwyty na kubki, które można ewentualnie złożyć, jak osoba na środku będzie z nami jechała.
Poza tym to, co, to, co widać od razu, jest dość mało miejsca. Tak naprawdę, jeśli chodzi o normalne osoby dorosłe, to przejedziemy tutaj, bo miejsca jest tyle co w Golfie. Da się, da się usiąść i, i wytrzymać całą podróż, ale jeśli chodzi o jakieś foteliki czy jakieś inne rzeczy do jakichś wyjazdów mniej służbowych, wtedy robi się problematycznie, a, a ten samochód myślę, że nadaje się zarówno do, do pracy, jak i do rekreacji. Tak prezentuje się kokpit Amaroka. Tak naprawdę wygląda bardzo volkswagenowsko. Przypomina wszystkie wnętrza Volkswagena. Tutaj automatyczna skrzynia biegów trochę nawiązuje do, do stylu Audi, więc wszystko, wszystko w koncernie. No, nie ma co to tutaj dużo komentować, po prostu jest to kokpit tak ergonomiczny, a przy okazji ładny i mimo że plastikowy, to, to ładny i elegancki, że każdy się tu odnajdzie. Naprawdę jest tutaj bardzo dużo przemyślanych rozwiązań, dostateczna ilość gniazd dwanaście wolt, żeby wszyscy się zadowolili. Mamy zapalniczkę dwanaście wolt obok, pod szybą znowu gniazdo dwanaście wolt, duża półka, która pomieści albo dwie pary okularów i jakieś drobiazgi, albo nawet dokumenty A cztery. Pod spodem wyjście U S B, które zasili telefon. Oczywiście jak zawsze te gniazda są troszkę za słabe na nowoczesne telefony, które jeszcze do tego pracują gdzieś tam w tle. Wyjście A U X. Troszkę to wnętrze w porównaniu na przykład do Craftera jest takie bardziej przestarzałe, mimo to, mimo to wszystko tutaj jest no, pod ręką i, i no nie ma, nie ma nic do zarzucenia. Tak naprawdę po kilku kilometrach czujemy się jak w domu i, i wszystko jest pod ręką. Półka na telefon, która jest, która jest, sprawia, że telefon jest pod ręką i możemy do niego sięgnąć, jak potrzebujemy. Nie musimy tutaj korzystać i wpychać telefonu w okrągłe uchwyty na kubki. Generalnie tutaj duża jeszcze, duży schowek w podłokietniku, który też pomieści sporo rzeczy. Nie jest on tak ogromny jak, jak, jak w niektórych samochodach. Nie zmieścimy tam butelki z wodą, ale, ale podstawowe drobiazgi, tak jakbyśmy się z tego spodziewali w podłokietniku, się tam znajdą. Tutaj to, co, to, co jest bardzo ciekawym Bardzo ciekawą funkcją tego samochodu to chłodzenie i ogrzewanie postojowe. Możemy uruchomić zdalnie przy pomocy drugiego kluczyka ogrzewanie lub klimatyzację, tak jak ona teraz na przykład chodzi z, w, z wyłączonym silnikiem. Z bloku, z wysokiego piętra sięga na parking, więc możemy sobie ustawić, jak długo samochód ma się chłodzić albo grzać i zdalnie to uruchomić przed pójściem do samochodu. Naprawdę bardzo wygodna funkcja, szczególnie w obliczu upałów albo, albo srogich mrozów. Mamy oczywiście też podgrzewane, podgrzewane fotele przednie w tym samochodzie, elektrycznie sterowane i bardzo wygodne. Naprawdę, naprawdę wygoda tych foteli jest imponująca. Są dobrze wyprofilowane, dobrze trzymają na boki. Możemy regulować podparcie lędźwi i wygodnie rozsiąść się w czasie jazdy. Mamy tutaj obok skrzyni, obok dźwigni zmian biegów sterowanie napędem. Tak naprawdę jest ono bardzo ubogie i takie trochę elektroniczne, ponieważ mamy tylko tryb off-road, blokadę tylnego mostu i wyłączenie A S R-u, które tak naprawdę za, zamykają nam wszelkie funkcje innych pick-upów, czyli reduktory, blokady i tak dalej w tych trzech przyciskach. Tryb off-road, <clears throat> mimo że jest jednym guzikiem, naprawdę dobrze sobie radzi. Mamy tutaj bez, ośmiobiegową skrzynię automatyczną z trybem sport i z trybem manualnym. Możemy używać manetek pod kierownicą, jeśli chcemy być szybsi niż ta skrzynia. Czasem się to przydaje przy spontanicznym manewrze wyprzedzania na przykład. Przydaje się przełączyć, zredukować bieg, ponieważ ta skrzynia domyślnie jak najszybciej wrzuca ósemkę i czasem ospale reaguje na naciśnięcie gazu. Wystarczy zredukować choćby na szóstkę, dwa biegi w dół z tej ósemki i mamy od razu pełną moc dostępną pod prawą nogą.
Schowek przed pasażerem nie za duży, ale pomieści kilka rzeczy. Za to kieszenie w drzwiach, obu drzwiach są ogromne. Mamy tutaj nawet wydzieloną strefę po lewej stronie na jakieś drobiazgi. Butelka wejdzie spokojnie. Czy można przewieźć na Amaroku pralkę? Można. Paka Amaroka jest bardzo przestronna, jak na, nawet jak na pick-upy. Jest głęboka, szeroka i ma standardowe, potężne uchwyty. Tylko cztery, ale wystarczają one, żeby zabezpieczyć dobrze ładunek. Oczka są duże, więc możemy kilka taśm przełożyć przez, przez jedno oczko i zabezpieczyć cały ładunek, nawet drobny, rozproszony po pace. Mamy gniazdo dwanaście wolt, kolejne, czyli tutaj naprawdę zasilanie jest, prąd elektryczny i zasilanie różnych urządzeń, nawet tych na pace, jest zapewnione przez Volkswagena. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest zastosowany tutaj, zastosowana tutaj osłona plastikowa, ponieważ przy używaniu tej paki ona się niszczy i warto, warto w to zainwestować. Warto też zainwestować w jakąśkolwiek formę zabudowy, ponieważ w naszych warunkach pogodowych i obyczajowych otwarta paka jest sporym problemem i utrudnieniem logistycznym. Małe rzeczy trzeba bardzo dobrze zabezpieczać. No z kolei nie mamy problemu z dużymi rzeczami, jeśli ktoś wozi tylko palety z, albo duże narzędzia budowlane, to być może nie potrzebuje żadnej zabudowy, chociaż roletę też można złożyć i cieszyć się otwartą paką. W czasie naszych testów więcej problemów sprawiał brak zabudowy niż, niż, niż to, że nie jest zabudowana ta paka.